Koledzy z drużyny tutaj powtarzają tak na dzień dobry, że ten tor był w końcu taki jak na treningu, a przynajmniej bardzo mocno zbliżony. Czy to prawda? Czy pan potwierdzi, jeśli mógł pan powiedzieć, jaki to był tor? Wydawał się, no twardy wydawał się, tak?
Tor był taki, jaki był na treningu, na jakim trenowaliśmy, na jakim dopasowywaliśmy swoje motocykle. No wcześniej było różnie, no bo wiadomo, te plandeki i problemy pogodowe, a dzisiaj faktycznie mieliśmy jakiś fajny punkt odniesienia z treningu i to chyba też się przełożyło na to, że tak pewnie przystąpiliśmy do tego spotkania.
Mhm. Już pan jest zaskoczony, że tak wyraźnie, bo właściwie wyraźnie wygraliście z tą Spartą, tak?
Kurczę, tak, ale ja nie wiem, odnoszę wrażenie, że... Ale to tak jest, na meczu jest zawsze taka presja, jakieś ciśnienie i obserwuje się to, co się dzieje podczas meczu. To były trudne biegi, to nie było takie spotkanie, że możemy sobie myśleć, ale gładko wygraliśmy, bo jednak sporo musieliśmy się namęczyć na to, że nawet wygrywając, dowożąc pozycję, broniąc się przed atakami i tak dalej, więc to bardzo nas cieszy to zwycięstwo za 3 punkty ze Spartą, no to jest wynik, który myślę, że całą Zieloną Górę zadawala.
Jarosław Hampel, o sobie poproszę. Pierwsze cztery wyścigi chyba klasa, a ostatni?
Ostatni zepsuty, po prostu, krótko mówiąc. Wiemy dlaczego, co nie zagrało. No i tyle, to był 15. bieg, one są zawsze bardzo trudne, bo wiadomo, czterech najlepszych zawodników dnia. Coś tam źle zadecydowałem, jeśli chodzi o przygotowanie parkingu maszyn już. No i później faktycznie przegrałem ten bieg.
Dziękuję serdecznie.
Ja jeszcze chciałbym zapytać, bo kibice tutaj skandowali, chcemy playoffów, to rzeczywiście Falubaz tak realnie może myśleć o tych playoffach już teraz?
To znaczy my jedziemy swoje, będziemy cały czas w takim pełnym skupieniu przygotowywać się do następnych meczów, które będą równie bardzo ciężkie, bardzo trudne. Studzimy atmosferę, bo tu nie ma hura optymizmu. Oczywiście wielka radość dzisiejszego dnia, ale zaraz będziemy szykować się do następnego trudnego spotkania, więc spokojnie, powoli, żebyśmy mogli w spokoju robić swoje i oczywiście bardzo wierzymy w to, że będziemy dalej wygrywać.